No i siemanko, słuchajcie, nie mogłem się powstrzymać i powstał kolejny ulep. Już mam pewne teorie odnośnie jego nazwy, ale był koniecznie potrzebny, ponieważ dużo rzeczy zaczęło się dziać i wymagałem potrzebny był mi <laughs> zasilacz o trochę wyższych parametrach, więc powstał ten oto sprzęt złożony z różnych modułów w środku. Można teoretycznie kupić nawet u jednego sprzedawcy w Polsce, jak i dobrze znaną nam za granicą. Ale dobra, słuchajcie, co tu możemy wycisnąć z niego? Najważniejsza rzecz, która była dla mnie ważna, to sam fakt, że obsługa jest dosyć fajna i można sobie zapisać kilka swoich ustawień, ale to jest mało jeszcze istotne. Przede wszystkim 50 V. Wierzycie? Można 50 V bardzo szybko, fajnie gałeczką sobie wyregulować. I teraz jeszcze drugi sztos. Patrzcie. 15 amperów. BAM! Czyli można tym naprawdę już dużo zrobić. Z tym, że zróbcie sobie kalkulację, tak? To jest prawie 750 watów. Czyli zasilacz, załóżmy, przy zajebistej sprawności powinien mieć jakieś 800, 850, tak? Żeby to tyle miało. No niestety zasilacz, który zastosowałem w środku, ma trochę mniej, więc tą pełną moc przy pełnym wysterowaniu jest nie do uzyskania. Musiałbym po prostu wzmocnić ten zasilacz albo dołożyć drugi. Ale to zaraz trochę więcej o tym, jeżeli jak zajrzymy do środka, tak? No, zrobimy trochę testu. Moje obciążenie wytrzymuje do 180 watów, więc też nie jest to dobre. Ale zobaczcie precyzję prądu. I teraz pytanie, które urządzenie jest bardziej precyzyjne? Nie wiem. Ale bardzo fajnie to działa. Daje się bez problemu ustawić. To zacznijmy od 1 V i 15 A. To co, zaczynamy od 1 V. Powinno być 15 A. Dobra, przy 2 V tu wyciskamy sobie 10 A. Też jest trochę sprawa może i przewodów, więc ten test nie będzie zbyt miarodajny. No ale dobra. No chyba nam się kończy możliwość zwiększania prądu. Ograniczenie zadziałało.
No i tutaj zobaczcie, już mamy 9 V, 13 amper, nie wiem. I to już jest 110 watów. Damy kolejne wolty, 140. No już jesteśmy praktycznie na granicy. No. Bardziej go nie mogę sprawdzić. Ale uwierzcie mi, ładowałem nim jakiś duży akumulator i bez problemu długi czas pracuje i nic się z nim nie dzieje. No i taki w sumie główny powód tego zasilacza, jego istnienia, jego stworzenia, to był przede wszystkim elektromobilność, tak? Większość urządzeń elektrycznych typu hulajnoga, Xiaomi ma baterie, które wymagają 42 V i czasami trzeba ją całą tą baterię naładować naraz. Czasami elektronika jest tak wypompowana, że nie daje rady sama tego ogarnąć i trzeba takiej pustej, znaczy pustej to może nie, ale dosyć mocno rozładowanej baterii znacząco pomóc. I to jest właśnie też powód, dla którego ten zasilacz będzie tutaj pracował. Drugim powodem to jest to, że ten mój Korad drugi raz jednak się zepsuł. I już byłem troszeczkę zdenerwowany na niego, ale okazało się, że wcześniej od tranzystory, które kupiłem, były inne, tak? I nie były kompatybilne. Sobie damy 42 V, nas interesuje. Pakiet teraz ma około 30. Damy sobie na początek 1 ampera. Fakt, że tutaj powinienem przylutować może te przewody. I zobaczcie. Nasz pakiet ładuje się 37 V. Docelowo chcę przerobić jeden akumulator, żebym mógł go ładować właśnie takim prądem. Wtedy wychodzi na to, że hulajnoga bardzo szybko będzie się ładowała, około godziny 10 minut do pełna. Akumulatory akurat ja już mam zmienione na zielone Sony 30-amperowe. To są jakieś 7 albo 10 amperowe jakieś no-name z Chin. Dlaczego? Nie wiem. Ale to też dobrze działa. Słuchajcie, i za chwilę zajrzymy sobie do naszego zasilacza do środka. I teraz pytanie też do Was. W obudowie wbrew pozorom jest trochę mimo to mało miejsca, aczkolwiek na przodzie jest dużo miejsca. Co jeszcze możemy tu fajnego wsadzić? Myślałem, żeby to był drugi moduł zasilacza z jakąś jeszcze regulacją, ale dobrze było, jakby się udało go zrobić jako niezależny zasilacz i boję się, że na przykład połączenie uziemień obudów dwóch zasilaczy może powodować, że jednak jakieś potencjały między minusami albo plusami będą występowały i trochę to zniszczy sens tego zasilacza. Myślałem też o jakimś impulsatorze, generatorze, na przykład do jednego, może 2-3 amper.
Coś takiego, co wy o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach, a my już lecimy do środka. Tak więc witajcie we wnętrzu tego twora. Całość została przytwierdzona do obudowy technologią hot glue. Jak widzicie, nie jest to jakoś zaawansowane zrobione. No, nie starałem się za długo i mocno, ale tylko dlatego, że bardzo mi był potrzebny na czas ten zasilacz i chciałem wam pokazać bardziej, ile ma miejsca. Za jakiś czas planuję jednak go oczywiście przerobić. Jak widzicie, układ ma dwa wentylatory zasilacza i tego modułu sterowania. Na ten moment, zobaczcie, jest to pobór około 150 W. Wentylatory nawet się nie włączają, zasilacz jest letni, modułu nie chcę dotykać. Prosty wyłącznik sieciowy. Dodatkowo jeszcze planuję zrobić sobie odczepiany przewód zasilania z jakąś oprawą bezpiecznika, bo na ten moment jest tylko w zasilaczu wbudowany bezpiecznik, którego wolałbym jednak nie palić i mam nadzieję, że oczywiście nigdy nie będę musiał go wymieniać. Zobaczcie, do zasilacza wejdzie jeszcze jeden taki zasilacz, nawet żeby to jakoś spiętrować, ewentualnie bokiem postawić. I teraz pytanie, co jeszcze można było zrobić, żeby ten zasilacz był bardziej funkcjonalny, tak? Jeżeli chodzi o sam hot glue, bardzo mi nie przeszkadza, ponieważ zasilacz raczej jak już osiądzie w jednym swoim docelowym miejscu, to już tam zostanie na zawsze. Dlatego chciałbym go dopieścić na maksa i zobaczyć, co jeszcze można do niego wsadzić, żeby był bardziej funkcjonalny niż teraz jest. <laughs> Dobrze, słuchajcie, idzie burza, więc biorę wiaderko i będę pewnie wypompowywał wodę z trawnika, bo mam zadołowanie. <laughs> Do zobaczenia, hej.
It's a good show.